Obrotna kobitka w czasie, gdy mąż był w pracy, przyjmowała kochanka. W pewnej chwili dzwonek do drzwi. Kochanek przerażony, ale kobitka tłumaczy mu spokojnie. Schowaj się w łazience. Tak też i uczynił. Okazało się, że był to drugi jej kochanek. Nie przejmując się pierwszym, poszła do łóżka z drugim. W pewnym momencie znowu dzwoni ktoś do drzwi. Kolejny gostek przerażony, kobitka ze spokojem mu tłumaczy: schowaj się w kuchni. Tak też i uczynił. Okazało się, że był to jej trzeci kochanek. Nie zważając na dwóch poprzednich, poszła z nim do łóżka. Znowu dzwonek do drzwi. Kobitka myśli sobie, jeden jest w łazience, drugi w kuchni, gdzie ja tego trzeciego schowam. Już wiem, schowa się w zbroi, która stoi w pokoju. Tak też i uczynili. Tym razem to był mąż. Ona do niego. Dzień dobry, kochanie. Siada z nim przy stole, zaczynają rozmawiać. W pewnej chwili wychodzi pierwszy kochanek z łazienki i mówi: ubikacja jest już naprawiona. W razie czego niech pani raz jeszcze mnie wezwie. Żona mówi: dziękuję. Po chwili wychodzi drugi kochanek z kuchni i mówi: zlew już przetkałem, przyjdę jutro naprawić kuchenkę. Żona odpowiada: dobrze, proszę pana. Trzeci kochanek stoi w pokoju w tej zbroi. Widzi całą sytuację, wychodzących kochanków i myśli, co tu zrobić. W pewnym momencie zaczyna iść w tej zbroi i pyta się pana domu: przepraszam, którędy na Grunwald?
Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba. Napisz komentarz i zostań z nami na dłużej.